Cześć, dzisiaj taki wstęp do przygotowania do zimy, taki szybki vlog. Jak widzicie, tutaj folia bąbelkowa jeszcze z zeszłego roku, muszę ją tylko wyprostować. Trochę agrowłókniny mam też, żeby w razie mocnych mrozów przykryć rośliny, chociaż mam też ogrzewanie zainstalowane, które włącza się automatycznie, kiedy temperatura spada do sześciu stopni. Co należy, co muszę zrobić, to umyć te wszystkie tace, tutaj uporządkować, posprzątać, pozamiatać, popatrzeć, jakie rośliny idą do foliaka, a które wniosę do domu. Kaktusy naziemne otrzymały już ostatnie nawodnienie ze środkiem przeciw wełnowcom, czyli mosplinem, i zostało mi spryskanie je środkiem przeciwko przędziorkom i później grzybom. A w następnym odcinku więcej o zimowaniu, jakie kaktusy są ciepłolubne i zimnolubne i co robię z roślinami, które będę wnosiła z ogrodu z powrotem do domu. Także zapraszam i do następnego razu.